Dlaczego szczury powinniśmy leczyć u lekarzy weterynarii, którzy zajmują się leczeniem szczurów? Pamiętajcie o tym, że weterynaria jest bardzo obszerną dziedziną i tacy lekarze weterynarii na studiach uczą się o tym, jak leczyć przeróżne gatunki zwierząt, tak? Mamy pieski, kotki, mamy świnki morskie, króliki, fretki, szczury, myszki, ale mamy też ptactwo, mamy też gady, tak? Płazy. Mamy mnóstwo zwierząt, na temat których to leczenia uczymy się ogólnie. Następnie ważne jest, żeby taki lekarz wybrał swoją specjalizację, poszedł w danym kierunku i poznał się na danym gatunku, żeby dobrze wiedzieć, jak go leczyć, patrząc na obecny poziom wiedzy i obecne zalecenia związane z leczeniem danego gatunku, tak? To jest tak samo zupełnie jak w naszym przypadku. Jeżeli mamy chore serce, nie będziemy szli leczyć się do neurologa, tylko pójdziemy do kardiologa, tak? Dlatego, że też te dziedziny wiedzy są bardzo duże i idziemy do wybranego specjalisty. Dokładnie tak samo jest w przypadku szczurów. Jeżeli chcecie leczyć szczury, pamiętajcie o tym, żeby wybrać lekarza, który będzie lekarzem specjalizującym się w leczeniu szczurów. W chwili obecnej nie jest to aż tak trudne, dlatego że mamy do dyspozycji choćby przeróżne szczurze grupy na Facebooku, tak, gdzie możemy wejść, przeczytać sobie w ich plikach, co zalecają, jak również możemy po prostu zapytać ludzi, którzy mają szczury, jakiego lekarza weterynarii nam polecają na naszym terenie. Pamiętajcie też o tym, że często, jeżeli sami poszukujecie takiego lekarza bez polecenia, dzwonicie po klinikach, pytacie, czy zajmują się leczeniem szczurów, może Wam lekarz powiedzieć, że tak, leczymy gryzonie, przychodzicie. No ale niestety ten lekarz ogólnie leczy może gryzonie, może pojawiają się u niego króliki, może świnki, ale nie ma doświadczenia w leczeniu szczurów, czyli jakiś tam szczur się kiedyś u niego przewinął, natomiast nie leczy ich regularnie, w związku z tym nie jest na bieżąco z najnowszymi metodami leczenia, jak również nie ma doświadczenia w szybkim wychwytywaniu problemów, które pojawiają się u szczurów i w obserwacji tych szczurów, czyli przychodzicie, szczur ma nieokreślone objawy, tak naprawdę no wy nie wiecie, co się może dziać, i taki lekarz patrzy na tego szczura i ponieważ brakuje mu tego doświadczenia, za mało przypadków przerobił, błąka po omacku i ten proces zdiagnozowania pacjenta trwa długo dłużej, czasami jest to już za późno potem, żeby tę takiemu szczurowi pomóc. Dlatego bardzo ważne jest znalezienie lekarza z polecenia, lekarza doświadczonego. Również jeżeli będziecie szukać lekarza z polecenia, to oczywiście nie z polecenia kolegi, który 4 lata temu miał królika i leczył jakiegoś weterynarza, tylko z polecenia innej osoby, która szczury ma, która szczury leczy i wie, który lekarz na tych szczurach się zna. Lekarze weterynarii, którzy leczą szczury, tak, którzy mają doświadczenie w tych zwierzakach i je na co dzień przyjmują, tacy lekarze mają wiedzę nie tylko tą podręcznikową, ale aktualną, związaną z najnowszymi doniesieniami, danymi, tak, z najnowszymi zmianami też w sposobie leczenia. Oni jeżdżą na konferencje, oni się często doszkalają dodatkowo jeszcze, żeby tą wiedzę swoją podnosić. Robią dodatkowe kursy, w które inwestują. Uczą się na przykład wykonywać echo u takich szczurków, uczą się robić dodatkowe badania, takie jak na przykład USG, tak? Specjalizują się w tym i nabierają doświadczenia, ponieważ na co dzień przychodzą do nich szczurzy pacjenci, na których mogą te badania wykonywać, tak, po pierwsze, i dodatkowo leczą te szczury i spotkali się z mnóstwem przypadków różnych chorób, różne rzeczy widzieli, czyli ich szybkość zdiagnozowania takiego szczura będzie dużo, dużo skuteczniejsza, dużo bardziej celna i szybka, ponieważ już widzieli taką czy inną chorobę, na przykład dającą objawy bardzo ogólne, takie nieswoiste, mogą zdarzyć się objawy, które mogą wskazywać na wiele chorób, ale taki lekarz, który już to widział u innych szczurów, może powiedzieć, to będzie to, dlatego że już spotkał się i też wie, jak leczyć, wie, jakie leczenie jest skuteczne, aktualnie zgodnie z najnowszą wiedzą, badaniami, jakie jest najlepsze, plus jeżeli dane leczenie nie przynosi efektów, wie, jak to leczenie szybko zamienić na inne, skuteczne też leczenie, bo już te przypadki przerobił, tak? Również jeżeli mówimy o wykonywaniu zabiegów chirurgicznych, wykonuje te zabiegi chirurgiczne na co dzień, więc też jego ręka jest pewniejsza, skuteczniejsza, szybsza, tak, w działaniu. Nie ma tutaj żadnego zawahania w czasie takiego zabiegu, dlatego że ma duże, duże doświadczenie już przy tych zabiegach operacyjnych, jest też przygotowany do tego, żeby przeprowadzić odpowiednie badania, tak? Taki lekarz jest po prostu specjalistą z wyboru, skutecznym, dobrym, najlepszym, jakiego możemy zapewnić naszemu szczurowi.
A dzięki temu stres związany z wizytą weterynaryjną, leczenie, długość tego leczenia, komplikacje, które mogą być związane z nieprawidłowo dobranym leczeniem, z zabiegami, minimalizujemy do <laughs> koniecznego stanu, tak? Albo do zera, albo no, w przypadku danej choroby do tego, na ile jest to możliwe, do zminimalizowania, dlatego że wiemy, że mamy do czynienia z lekarzem, który ma doświadczenie ze szczurami. Dlatego bardzo, bardzo zawsze naciskam na to, żeby dopytać się, zanim adoptujecie szczury, czy jak już je macie, który lekarz weterynarii specjalizuje się w leczeniu szczurów na Waszym terenie.